Rozdzielnica główna cztery razy dwanaście modułów. Zaczniemy sobie od początku, czyli od bloku wejściowego. I tak, zasilanie przechodzi nam wewnętrzną linią zasilania, przewód pięciożyłowy, linka szesnaście milimetrów kwadrat, miedziany i kolejno na wyłącznik różnicowo-prądowy, prąd nominalny sześćdziesiąt trzy ampery, prąd upływu, nominalny prąd zadziałania trzydzieści miliamperów, charakterystyka wyzwalania A. Następnie z wyłącznika różnicowo-prądowego na dobezpieczenie ochronnika przepięć. Tutaj mamy bezpieczniki topikowe G G G L, prąd nominalny szesnaście amperów. Z dobezpieczenia ochronnika przepięć na ochronnik przepięć typ T dwa T trzy, czyli kombinowany warystorowo-iskiernikowy. I tutaj mamy wkładkę dla toru neutralnego. Prąd maksymalny sześćdziesiąt pięć kiloamperów, prąd nominalny dwadzieścia kiloamperów. I tutaj mamy oznaczenie I P R D neutral. I to nam przychodzi tutaj w to miejsce. O! Kolejna wkładka, czyli trzy wkładki warystorowe na tory fazowe. Prąd nominalny dwa i pół kiloampera, prąd maksymalny osiem kiloamperów. I te wkładki montujemy kolejno. Druga, trzecia, czwarta, licząc od lewej strony. Z wyłącznika różnicowo-prądowego przewodami miedzianymi przekrój dziesięć milimetrów kwadrat są kierowane na odpowiednio obwody trójfazowe i tutaj mamy przepływowy podgrzewacz, przepraszam bardzo, kuchnia indukcyjna, przepływowy podgrzewacz wody, klimatyzator opcjonalnie w salonie i obwód przeznaczony na garaż, jakieś pomieszczenie gospodarcze. I dwa rzędy od góry to są obwody jednofazowe, gniazdkowe i oświetleniowe. Od góry zaczynając od lewej strony. Światło i gniazdka w altanie, wiatrołapie, jak kto woli. Następnie obwód oświetleniowy i gniazdkowy na klatce schodowej i korytarzu. Wyłącznik różnicowo-prądowy przeznaczony do obwodu łazienkowego, oświetleniowego i gniazdkowego. Nominalny prąd zadziałania dziesięć miliamperów, czyli o zwiększonej czułości, charakterystyka wyzwalania A, prąd nominalny dwadzieścia pięć amperów i odpowiednio zabezpieczenia nadprądowe obwodu oświetleniowego i gniazdkowego w łazience. Zabezpieczenie topikowe kontroli obecności faz. Tutaj mamy wkładki topikowe G G G L sześć amperów.
I drugi rząd od góry to są odpowiednio obwód oświetleniowy w kuchni, trzy obwody gniazdek użytkowych w kuchni i obwód gniazdkowy zasilający wyłącznie lodówkę. Następnie mamy obwody oświetleniowe i gniazdkowe trzech pokoi na piętrze budynku. Co do ochronnika przepięć, tutaj jak widać przewód uziemiający jest zdublowany, konektor zaprasowany, podwójny i jeden z przewodów wchodzi nam tutaj bezpośrednio na główną szynę uziemiającą, gdzie jest połączony z przewodem uziemiającym pochodzącym od wewnętrznej linii zasilania. Drugi natomiast jest bezpośrednio kierowany tutaj rurą osłonową do punktu podziału przewodu P E N na przewód neutralny i przewód ochronny. Zasilanie będzie doprowadzone z doziemnej linii kablowej, układ sieciowy T N C. W rozdzielnicy pomocniczej, o której opowiem za chwilę, następuje konwersja układu sieciowego z T N C na układ T N C S.